Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce. Dokładnie, mapce Minecraft. Przychodzę dzisiaj do Was z taką nietypową troszeczkę mapką, ponieważ na tej mapce, jak możecie zobaczyć, jest napisane try to die, czyli mamy próbować zginąć, czyli coś wręcz przeciwnie niż czasami robimy ogólnie. I tutaj mamy Creator the Floating Anvil, tak, check me, tu możecie sprawdzić autora, prawda, i start game oczywiście, bo już myślałem, że coś tu mam zrobić. Ok, start game. Game mode has changed to survival mode. Coś mi się tu teleportowało, czy mi się wydawało, nieważne. Fall damage. Ok. W ogóle czemu mam... Czekajcie, bo ja mam jakiś efekt narzucony. Night vision, ok, ale ja tego do końca nie potrzebuję, w sensie nie chcę tego widzieć. To się robiło w tutaj particle minimal. O, i teraz tego nie widać i jest ładnie. Dobra. Fall damage, czyli musimy... Ok, dirt, no to raczej powinno być dosyć łatwe, a najlepiej to zrobić, myślę, w ten sposób, bo mogę wszystko niszczyć, więc ho! Czyli musimy zginąć poprzez fall damage. Trochę nam to zajmie, co prawda, ale no wiecie, po jednym serduszku, nie? No trochę tak... Chyba że czekaj, ja mogę to jeszcze lepiej zrobić. Czekaj, czekaj, ja tu mogę sobie wskoczyć. Tu mogę sobie wskoczyć i tu mogę sobie wskoczyć, ale to i tak będzie na 3, to nie zmienia nic tak naprawdę. I tak jedno serduszko mi. Bo myślałem, że się podbuduje gdzieś jakoś wyżej, chociaż nie, mogę sobie parkura zrobić. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry jakiś pomysł, ale czekajcie, bo nie wskoczę jeszcze wyżej. Czekajcie, a mogę skrzynkę niszczyć? Mogę w sumie skrzynkę niszczyć. Ja tu coś zaraz wykombinuję, żeby szybciej, kurde, damage'a mieć, nie? Jakoś tak, czekaj. Tego w sumie nie użyję za bardzo. No tu po prostu wskoczę. Nie, no dobra, dajmy już z powrotem tą skrzynkę w sumie, nieważne. Dobra, wiecie co, nie będę kombinował, po prostu po jednym serduszku elegancko i ten, przydałaby się tylko najlepiej łopata, żeby szybciej faktycznie wykopywać to wszystko, ale ciul w to. Mamy za zadanie, kurde, zginąć. To jest nietypowa mapa. Jeszcze nigdy nie grałem, oj, nie grałem na mapce, żeby faktycznie mieć fall damage, znaczy w sensie kuźwa, żeby robić sobie krzywdę po prostu, tak celowo, nie? Bo zazwyczaj to się tam gdzieś wpadało na parkurach do jakiejś tam, prawda, dziury, czy coś tam, lawy i tak dalej. Jeszcze tylko 3 razy muszę się tak podbudować. No trwa to troszeczkę, ale podejrzewam, że jakbym skoczył po prostu z 3 kratek, to raczej bym damage'u nie zebrał, chociażbym zebrał chyba pół serduszka, więc fajnie, że jednak mogę sobie dodatkowo to jedno serduszko. Mówię, 9 razy musimy się tak podbudować. Uwaga, ostatni skok. Tada! Okej, respawn. I teraz czy to zadziała? Okej, jest okej. Drowning, czyli musimy, kurde, się utopić.
Ale z tego co widzę, to tutaj ja się nie utopię. Czekaj, bo drowning to jest tonięcie bodajże, tak? Drowning, drowning. Drown, drown. Dobra, zobaczymy, cóż mamy tutaj. Okej, mamy drewno. Tutaj mamy stone. No już wiem, co mam zrobić. Okej, musimy zebrać drewno. Zrobić sobie kilof. Drewniany. Bo innego tutaj nie zrobimy, bo nie mamy craftingu. Tak więc robimy sobie tak, robimy sobie crafting. I robimy sobie patyczki. I mi chyba zabraknie kuźwa tego. Oh shit. A nie, czekaj, tu jest jeszcze jedno drewno. Dobra, już myślałem, że kurde coś zrąbałem, ale jednak nie. Po prostu nie zauważyłem jednego drewna. Dobra, stawiam sobie crafting. Jeszcze jedno drewienko. Robimy sobie drewniany kilofik i zaraz będziemy musieli zrobić kamienny. Podejrzewam, że gdzieś pod tym będzie żelazo, tak? Tak jest, będzie pod tym żelazo i to mi starczy pewnie na kilof i na piecyk. Chyba że nie, starczy mi idealnie, tak. 8 i tu jeszcze 3. No kurde, wiedza minecraftowa normalnie plus 10, nie? Dobra, teraz robimy sobie kamienny kilof i robimy sobie piecyk. Wykopujemy sobie żelazo. Tak jest. Bez kitu, ale ja jestem kuźwa mądry, nie? Sam jestem w szoku, nie? Wy pewnie też. Dobra, robimy, przepalamy sobie to. I teraz prawdopodobnie będziemy musieli zrobić normalnie wiaderko, wziąć stąd wodę i tutaj się utopić. Po prostu dać tutaj wodę na przykład i się wtedy chyba będziemy mogli utopić. Ewentualnie sobie jakoś to zabuduję. Nie wiem nawet, czy jakoś to muszę zabudowywać. Chociaż, czekajcie, bo jak tu zamknę drzwi... W sumie ten blok mogę chyba wykopać i ten blok mogę wykopać, bo nie wiem, jak ta woda, czy nie będzie uciekała na przykład, to wtedy sobie zabuduję tutaj. Tu zresztą też mogę to wykopać. Jakoś tak. O, tak se poprzestawiam. O, i będzie tu jedna kratka i tu będzie woda. Nie, tu nie będzie wody wtedy. Nieważne, nie słuchajcie mnie, co ja mówiłem, to jest nieistotne. Dobra, nieważne, czy tu już się przepaliło? Tak się przepaliło. Robimy sobie, kurdie, prawda, wiaderko, bierzemy wodę i czy się utopię? Uwaga, pyk. Teraz mnie odpycha tutaj, ja sobie tu zabuduję, zamknę drzwi. No i toniemy. Troszkę szybciej niż poprzedni etap moim zdaniem mimo wszystko i troszkę więcej się działo, ale challenge zaraz będzie complete, jeszcze tylko serduszka mi kurde uciekną, nie, to se kuźwa wyrzucę, to se wyrzucę, nie, nie zbieraj mi tego pani, nie, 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 już mi to niepotrzebne. Okej. Respawn, jest, drowned, okej, co dalej? Muszę spłonąć, spłoń kuźwa, jak na stosie wiedźmy się paliło. Okej, tu mam drzewko, mam netherracka, mam blok żelaza.
Okej, blok żelaza, gravel to ogarniam. Tutaj coś może być schowane ewentualnie, ale na pewno muszę zrobić sobie znowu kilofik. Tak coś czuję. Bo bez kilofa nie wykopię tego kobla. A nie wiem, czy to jest... Czekajcie, no bo potrzebuję tego kobla, żeby... Do czego potrzebuję kobla w sumie? Nie, kobla potrzebuję, żeby zrobić sobie kilof. O, dlatego dali kobla, żeby człowiek nie ogarniał może do końca, o co chodzi, że jest stone. Ha, ha, ha. Ale to chyba chodzi o to, tak mi się wydaje. Czyli robimy znowu crafting table. Robimy sobie, nie wiem, czemu stawiam to przy ściance, nieważne. Robimy sobie tak i robimy sobie drewniany kilof. Wykopujemy sobie tutaj to wszystko. Robimy sobie teraz kamienny kilof. To jest. Wykopujemy sobie żelazo. Ok. Żelazo zmieniamy sobie na sztabki i tu z tego musimy mieć flinta, więc musimy chwilkę czasu poświęcić, żeby nam flint wypadł, bo nie zawsze wypada. Czekajcie, ja sobie zrobię chyba, kurde, łopatę. Drewnianą łopatę zrobię, bo nie wiem, czy to... Nie, żelazo już mi nie będzie potrzebne do niczego bez kitu. O, zrobimy sobie tak i wtedy będzie troszeczkę szybciej. O, proszę bardzo. Od razu wyszło, nie? Teraz robimy zapalniczkę, proszę bardzo i palimy się! Jej! Ale naprawdę fajna mapka. No, mimo wszystko jest taki mały taki puzzle, w sensie, wiecie, te zagadki i tego, że jakby nie do końca jest oczywiste od razu, jak mamy co zrobić, nie? Nie wiem, ile tu jest w sumie tych poziomów, więc nieważne. Dobra, mamy się teraz zastrzelić. Proszę bardzo. Dispenser, button, arrow. Spoko, ja se tu postawię tutaj. O. Dam se kuźwa tutaj chyba guzik, bo to wtedy normalnie strzały będą do mnie lecieć, mam nadzieję. Jej! <laughs> Ale śmieszne to jest. Oj, mnie szczelo. Dobra, zastrzeliłem się. Was shoot by arrow. Ja chyba wszystkie achievementy odnośnie zabijania się, kurde, w tym momencie ogarnę, nie? Experience Kinetic Energy. Co kuźwa? Experience Kinetic Energy. Nie rozumiem tego. Mam elytrę. I mam to. A nie, tutaj mogę wejść. Dobra, bo już myślałem, że nie mogę wejść. I teraz co tam? Experience Kinetic Energy? Co to kuźwa znaczy, ty? No bo tak po prostu nie, jak tak po prostu spadnę, to to nie będzie to. Ja muszę to jakoś... Ty, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ui! No i to przecież mi nic nie da. XP, XP, Kinetic Energy. Po co mi ta elytra w ogóle?
Bo jak zginę normalnie od upadku, to czuję, że mi się to po prostu zrestartuje, nie? Bo coś muszę inaczej zrobić i kurde, nie wiem co. I to mi się nie podoba, bo ja nie lubię, jak ja nie umiem czegoś zrobić. Jak nie wiem, co zrobić. A, może o to chodzi. Energia kinetyczna, w sensie, że jak spadam tak z elytrą. O, może tak. Jej. O to chodziło, tak? Jest, o to chodziło. Chyba o to chodziło. Okej, nieważne. Crushed by an anvil. Of course, my friend. Czyli po raz kolejny robimy crafting, robimy kilof drewniany, robimy kilof kamienny, wykopujemy, prawda, wszystkie te bloki żelaza, robimy sobie z tego kowadło i wszystko jest jasne, kuźwa, ja teraz gadam, jakbym w ogóle znał już tą mapę, nie? Ale to po prostu niektóre rzeczy faktycznie są na tyle oczywiste, że no już kurde, aż taki tępy nie jestem, ej. Trochę tylko mnie zagięło to z tą elytrą, ale na szczęście udało się w miarę szybko to ogarnąć. Po prostu chodziło chyba o to, że jak się tak spada, to żeby właśnie użyć jakby tej siły dodatkowo, tej energii kinetycznej właśnie, czyli to, żeby nas mocniej walnęło w ziemię, nie? Coś w tym stylu. Dobra, potrzebujemy 3 bloków i 3 czy 2 stabek żelaza, nie pamiętam dokładnie, ale chyba 3 albo 4 nawet. Tak czy siak jeden blok na pewno sobie przerabiamy. Robimy tak, tu 4 potrzeba i cyk, mamy anvil. I teraz co musimy być zgnieceni? Proszę bardzo. To się robi tak, a nawet jeszcze kuźwa bardziej hardkorowo to zrobię, czyli robię sobie tak. A może i nie. A nie, może tak. Ha, więcej damage'a jeszcze, nie? Dobra, teraz muszę to pozbierać, prawda? I... Jej, zginąłem! Was squashed by a falling Alvin. Okej. Anvil znaczy. Nieważne. Suffocation, suffocation, nie wiem, jak to się dokładnie czyta, po prostu cierpienie to jest chyba, suffocate to jest suffocate, zaraz mi się język poplącze, nieważne. Ale to jest jakieś coś jak cierpienie? What? Czekaj, tu mamy... Po co to jest? A, tu jest redstone w ogóle, lol. Okej, tu już widzę, że troszkę więcej mamy do zrobienia. Tylko po co to jest? No co, zasilę se to, no i co mi to kuźwa da? To mi nic nie da. Aha. Czekaj, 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 moment, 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 moment. Czy ja nie będę w stanie pistona zrobić? Chyba będę w stanie pistona zrobić. Jak zbiorę to drewno, będę miał drewno. Dźwignię mam do aktywacji pistona. Tutaj mam redstone, żeby zrobić pistona i jedno to żelazo, żeby móc mieć do pistona. To chyba chodzi o pistona na 100%. Dobra. Zbieramy drewno. Ogarnąłem. Tylko jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie mam, powiedzmy, użyć tego pistona, żeby jakby się zgnieść.
Ale powiedzmy, że to sobie ogarnę później. Najpierw ogarniemy faktycznie pistona i te wszystkie inne rzeczy, więc robimy normalnie standardowo tutaj tyk. Robimy sobie z tego kilof, czy jak potrzebuję, no w sumie potrzebuję do kobla, nie? Tu mam i tak więcej kobla. Więc robimy tak, robimy tak, zbieramy kobla. Nie wiem, ile tu jest kobla dokładnie, ale na pewno potrzebuję 8 na piecyk, bo muszę ten przepalić to żelazo i potrzebuję chyba na kilof, chociaż kilof chyba mi starczy zwykły, tak? Bo widzę, że to coś będzie inaczej. Nie wiem, dlaczego to wisi tutaj w powietrzu i o co tu dokładnie chodzi, ale w sumie wiecie co? Chyba może chodzić o coś takiego, że tutaj na przykład dać pistona i tutaj po prostu dźwignię i to wtedy mnie powinno gnieść. Nie mam pewności, szczerze mówiąc. Zaraz to pokminimy. Dobra, mam to, teraz robimy sobie oczywiście piecyk. A nie, muszę zrobić żelazny kilof. A to jeszcze to zbieramy tak naprawdę. Okej, to tak po prostu w powietrzu dali może, żeby takiego mindfucka mieć. Ale spoko. To ja w sumie wykopię całe to, bo jak coś to użyję sobie to po swojemu. Poza tym i tak do pistona jeszcze potrzebuję kobla chyba, nie? Chyba tak. Dobra, to mamy to. Robimy sobie kamienny kilof, tak jest. Dokładnie. Teraz robimy, przepalamy sobie oczywiście. O, mogłem to kilofem, kurde, przepalić, bo nie wiem, czy mi te deski nie będą potrzebne. Zrąbałem. Zrąbałem. Nie, czekaj, jeszcze jedną deskę mam tutaj. Uff, jak dobrze. Ojejku. Bez kitu, ale bym zrąbał, bo przecież do pistona trzeba 3 desek, ale dobra, udało się, udało się, udało się. Teraz robimy tak, cyk, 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 tutaj deski, tutaj redstone, tutaj żelazo, mamy pistona, bo to na 100% chodzi o pistona, mamy tutaj blok i mamy to. I teraz, no to chyba wszystko jasne, co damy sobie na przykład tak, blok, a nie, wyżej trochę, damy sobie tutaj, tutaj blok i jeszcze miałem, a nie, redstone był do tego, dobra. Kurde. Nie do końca, ale to mniej więcej o to chodzi. Muszę się jakoś bardziej przygnieść, tak żeby mnie nie ruszało. A nie mam innych bloków już poza tymi w sumie, bo te też mogę wykorzystać. Nie ma powiedziane, co ja mogę wykorzystywać, co ja nie mogę wykorzystać. Ale podoba mi się taka fajna, kreatywna mapka bardzo. Piecyk też sobie użyję, czemu by nie. Zrobimy sobie taką pułapkę tutaj. O, w ten sposób. Teraz nie wyjdę nigdzie z boku. I teraz cyk. Tylko jak ja użyję wtedy pochodni, znaczy tej.
Bo wtedy nie użyję tej dźwigni. Aha. No tak, żeby się zgnieść po prostu, bo to mniej więcej o to chodzi. Znaczy to mógłbym robić tak, wiecie, krok po kroku, ale nie chcę aż tak. Ja chcę coś bardziej efektywnego, prawda? Na tym nie postawię tej. Ale. Czy ja się mogę przejść? Ja się mogę zgnieść normalnie od boku, co nie? W ten sposób na przykład. Tu sobie daję to. Trochę dalej. <laughs> Tak, tu sobie daję to. I to nie działa, muszę dać dalej. O, teraz. Kto jest mistrzem zabijania się w Minecrafcie? Kurdie. <laughs> Dobre. Fajne to jest. Kurde, podoba mi się. Okej. O, suffocated i na wall, czy że przecierpiał, czy został zgniecony ten void, czyli ta próżnia bodajże to się tak nazywało. Czyli po prostu musimy wyskoczyć, czy tam przekopać się do próżni. Aleluja! Ja pierdzielę, lecę poza światy. Tu raczej będzie szybka śmierć, zarąbiście. Okej, cóż mamy teraz? Ender perły, proszę bardzo. 16 ender perełek. Aha. Nie mamy drabinki, ale spoko, to nie ma problemu. Wbijam się na górę. Okej. Wii, boom i do góry. Znaczy na dół. Pyk, z góry i pyk i na dół. No i już jestem kuźwa martwy. Ta już szybko się zabiją mnie. Okej. Instant Damage Potion. Uuu, zaawansowane widzę. Ja naprawdę nie wiem, ile to jest poziomu, ale już mam prawie 20 minut materiału. Ale spoko, cały czas coś się dzieje. Okej, mam Blaze Roda, mamy to, mamy to, mamy to. Uuu, jak się robiło do końca. A to jest niewyrośnięte. Chociaż nie, bo wystarczy, że mam jedno. Dobra, dobra, dobra. Czyli tak, na pewno potrzebuję butelek z wodą. Dajemy butelki z wodą, dajemy to i dajemy Blaze Powder. Dobra, zasilone. Teraz tego chyba potrzebuję bodajże, nie jestem do końca pewny. Instant, bo to jest Instant Damage Potion. No to tak, no to żeby była mocniejsza i żeby było jej więcej, no to oczywiście trzeba dać najpierw to, potem dać glowstone'a, żeby był mocniejszy efekt, potem dać sfermentowanego pająka, żeby był instant damage bodajże, tak? Myślę, że dobrze robię. No najpierw to, żeby był efekt jakikolwiek. Potem, nie, potem sfermentowanego pająka, żeby odwrócić efekt, a potem glowstone dust. To musi być to. To jest na 100% to. Może jakoś często nie robię tych instant damage potek, ale jednak powinienem ogarnąć. Fajnie, że wszystko w takich, powiedzmy, jednolitych pomieszczonkach, tylko za każdym razem mamy inne zadanie, inne przemieszczenie tych przedmiotów i tyle. Ok, mamy instant health, dokładnie, teraz fermentowanego pająka, które neguje nam po prostu naszą potkę, czyli tak jak mamy tutaj potkę na życie, instant health, co dodaje nam życia, to będzie mieć instant damage, czyli co nam będzie zabierało tam kilka serduszek życia, a jak damy sobie takie mocniejsze, to te 3 powinny na 100% nas zabić, bo jedna zabiera tam bodajże 3 albo nawet 3,5 serduszka, więc easy. Dobra, i teraz dajmy glowstone. Normalnie powiem, ale fajna mapka, naprawdę mi się podoba. Nie wiem, czy ktoś ją nagrywał. Jeżeli ktoś ją nagrywał, to mnie to i tak nie interesuje. Możecie mi pisać to w komentarzach, mam to w dupie totalnie, bo ja sobie znalazłem tą mapkę teraz, dosłownie 5 minut temu na jednej ze stronek i sobie ją nagrywam. I ja nie mam pojęcia, czy ktoś ją nagrywał, czy ja nie będę sprawdzał całego YouTube'a, czy ktoś przypadkiem nie nagrał jakiejś mapki. Mnie to nie interesuje. A jak ktoś nie chce u mnie oglądać, zawsze może sobie iść gdzie indziej, a mi się tam fajnie. Okej, tu będzie trzeba pić to wszystko. Dwie potki starczą. Easy. <laughs> Dobra, was killed by magic. O kurde, nigdy takiego czegoś nie miałem. Okej. Yes, thanks for playing. Dokładnie tak. Creative mode możemy sobie załączyć, zarąbiście. I standardowo możemy na przykład rozwalić mapkę. Chociaż tutaj ja sobie zbytnio nie porozwalam, tu wszędzie jest obsydian. Jakby ktoś kuźwa wiedział, ale fajnie porobione, patrzcie tak koło siebie wszystko. Ile było w końcu poziomów? Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10 poziomów, okej. Spoko. Także jedyne, co mógł rozwalić, to te pomieszczonka, więc autor normalnie jakby przewidział, że ktoś może chcieć potem rozwalić tą mapę, ale nie, naprawdę fajna. I jako jedna z nielicznych takich mapek puzzle nie wkurzyła mnie. To jest naprawdę wielki szacun w tym momencie dla tego autora, nie? Tak więc cóż, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku, ale żeby nie było, musi się, jak to się mówi, tej, no, tradycji stać się musi zadość, prawda? Zbudujemy se kuźwa taką małą budowlę, prawda? Tutaj jeszcze trochę do góry, taka kuźwa rakieta prawie, że wyjdzie. Niam, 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 niam. Okej. Teraz se kuźwa zbudujemy coś takiego. I nie, nie tak, tylko tak. I tak, o. I teraz niech se wybucha. No. A ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Piękne prawie że fajerwerki na sam koniec. Prawie rozdupione to. Bardzo fajnie. Mi się bardzo fajnie grało. Mam nadzieję, że wam się bardzo fajnie oglądało. Jeżeli chcecie oczywiście więcej takich mapek, tym bardziej łapeczka w górę. Mam nadzieję, że będzie zostawiona. No i to tyle ode mnie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa.